Witam serdecznie. Pierwszy trening w nowym roku dwa K dwadzieścia sześć. Super. I dziś przypadają mi, znaczy nie przypadają może, ale dzisiaj poleci klata piersiowa. I myślę, że coś dodamy więcej, bo sama klatka to nie jest jakaś tam duża partia, jedna z tych mniejszych. Cztery ćwiczenia, w moim przypadku to jest takie minimum. Cztery, jak jest zapas i siły, no to dodam jakieś piąte na dobicie, bo takie bardziej pompujące ćwiczenie na tą klatkę piersiową. drugiego stycznia, wczoraj nie ćwiczyłem, bo dzień odpoczynku po ostatnim treningu nóg. Przeważnie jak ćwiczę nogi, to staram się na drugi dzień odpocząć, bo nie ma co ukrywać, ten organizm jest mega obciążony. Inaczej się czuję też kończąc trening nóg i później odpoczywając niż na przykład po takiej klacie, bo jednak ten układ, układ nerwowy to wszystko jest mega obciążone. Ale dzisiaj już lecimy. Pogoda chociaż nie zachwyca. Nie wiem, czy jakieś wichury, śnieżyce i tym podobne atakują. Ale tu człowiek się zamknie, poruszać się to jest w miarę ciepło i można lecieć elegancko. Dobra muzyka w słuchawkach, czas dla siebie, rozwój. O to w tym chodzi. Życzyłem sobie, aby ten rok ogólnie fajnie zacząć, żeby być w gazie i mam nadzieję, że ten pierwszy trening noworoczny wyjdzie super. A żeby tak wyszło, trzeba się postarać, bo no nie ukrywajmy, można dużo chcieć, ale na tym może się tylko skończyć, jeżeli coś w tym kierunku samemu nie zrobisz, to niestety samo nie przyjdzie. Ja już jestem po rozgrzewce. Dzisiaj klata piersiowa, tak jak mówiłem, i wyciskanie hantelkami. Hantelkami naprzemiennie robię czasem, raz robię hantle, raz robię sztanga, wolny ciężar, kolejnym razem sztanga, ale na maszynie Smitha. Fajnie sobie tak zamieniać. Tak jak po prostu czujesz i tyle.
Jak masz ochotę. Jeśli ty jesteś zadowolony, no to to jest najważniejsze. Aby po prostu też zamieniać sobie te ćwiczenia i szokować ten mięsień jak tylko możesz, bo wiadomo, ciało przyzwyczaja się szybko, do, adaptuje się może do warunków, jakie, jakie po prostu ma i dostaje. Jeżeli będę cały czas wykonywał jedno ćwiczenie, nie dodając ciężaru, na przykład klata piersiowa, no to niestety to nie będzie szło. Dziś jeszcze sprawdzałem wagę przed treningiem. Półtorej, półtora kilo, można powiedzieć, uciekło, ale to waga podczas dnia. Jutro spróbuję się zważyć, na pewno się zważę na czczo i porównam, jaka jest po prostu waga na czczo. Mam zapisane w notatniku, już nie pamiętam kiedy to było, ale mam tam dokładną wagę, jaką miałem podczas dnia i jaką miałem na czczo. Ale teraz jest waga taka, jaką miałem na czczo wcześniej, więc myślę, że coś tam uciekło, więc super. A naprawdę nie robię jakoś dużo cardio, tyle co trening wymagający. No i będę musiał też wyrzucić parę rzeczy z diety, można tak powiedzieć, diety w nawiasie, bo tak naprawdę nie trzymam jakoś ostro michy. Patrzę na białko, patrzę na węglowodany, żeby uzupełniać, ale no nie jest to taka micha trzy cztery godziny, że mam posiłek, muszę zjeść. No nie trzymam tak tego, no nie. Aktualnie nie mam po prostu takiego ostrego celu, żeby ostro docisnąć tą redukcję, tylko chciałbym, tak jak jest w tytułach dodane mini, chciałbym uciec trzy pięć kilo, no nie? Eee, dziewięć pięć, jeśli będę ważył, to będę zadowolony, żeby uciec. Zobaczymy po prostu, zobaczę sam, jak będzie ta sylwetka też wyglądać przy tej wadze. Jeśli będę zadowolony, to nie będę dalej schodził, tylko utrzymywał to lub leciał od nowa coś masując, ale chcę po prostu lepiej odsłonić ten mięsień. Lecimy hantle, ja się jeszcze tutaj dogrzeję i trzy, cztery, no myślę, że więcej tych serii wyjdzie, bo to jest pierwsze ćwiczenie. W pierwszym ćwiczeniu zawsze lubię więcej tych serii dodać. Później trzy serie to jest wystarczająco. Więc zaczynamy.
Huu, nice.
Raz, dwa, trzy. Przechodzimy na kolejne z ćwiczeń. Tym razem suwnica Smitha, skos dodatni. Hantelki fajnie weszły, więc teraz coś sztangą. Tutaj zrobimy trzy serie, już bez serii rozgrzewkowych, seria robocza. Pierwsza seria robocza, będą takie trzy. Przedział sześć osiem powtórzeń. To wszystko. Lecimy.
Nice. Drugie ćwiczenie za nami, skos dodatni ogarnięty. Przechodzimy na ćwiczenie numer trzy. Tym razem wolny ciężar, skos ujemny. Dziś płaska, dodatni, ujemny i czwartego coś dorzucimy, żeby jeszcze bardziej dobić tą klatkę, chociaż już po tych dwóch ćwiczeniach mocno czuję, że ta klata się napompowała, fajnie, o to chodzi. Tutaj zrobimy trzy serie, zakres powtórzeń sześć osiem, bo będzie to też wymagające ćwiczenie. Skos ujemny jakoś często nie pojawia się u mnie w treningu, ale jeśli jest ochota, to lubię go sobie też przećwiczyć. Fajnie atakuje tą klatkę. I co? Ogarniemy to i lecimy z czwartym. Czwarte myślę, że jakieś takie bardziej pompujące, może przenoszenie hantla nad głową. Moim zdaniem jedno z najlepszych ćwiczeń na rozbudowę klatki piersiowej, lub coś zrobimy a la rozpiętki, atlas. Trochę tych ćwiczeń jest do wyboru, więc pomyślimy. Najważniejsze to są te trzy ćwiczenia, taka baza, a później to jak już, tak jak mówię, bardziej pompujące na mniejszą, mniejszy ciężar, a większa ilość powtórzeń. Lecimy.